Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie. To nie tylko niemalże stuletnia tradycja, ale również uczelnia owiana legendą. To tutaj studiują od wieku najlepsi mistrzowie z Polski i nie tylko. Tutaj znajdziecie najwyższej klasy wykładowców, ludzi sukcesu, przyjaciół na całe życie. Wspomnienia, dzięki którym będziecie się uśmiechać na starość. Ponadto czeka na Was prawie sześćdziesiąt hektarów kampusu z obiektami sportowymi, dydaktyczno-naukowymi, seminaryjnymi, jak również kulinarnymi, czy teren na ognisko, a nawet las, jeśli mielibyście potrzebę uciec na łono natury, czy się dotlenić. Dostęp do nowoczesnych laboratoriów badawczych, stypendia socjalne i naukowe, staże naukowe i praktyki zagraniczne. Dwa wydziały, wychowania fizycznego i najstarszy w Europie Wydział Rehabilitacji. Sześć kierunków: wychowanie fizyczne, sport, turystyka i rekreacja, fizjoterapia, pielęgniarstwo, terapia zajęciowa. Wspólne obozy sportowe w lato i zimę. Ciekawe zajęcia praktyczne u partnerów uczelni czy w terenie. Międzynarodowe i ogólnopolskie wydarzenia naukowe i sportowe. Zjazdy absolwentów organizowane co pięć lat. Dla wszystkich studentów możliwość indywidualnego toku studiów, czyli możliwość połączenia pracy z nauką oraz życiem studenckim. Kariera dwutorowa dla studentów sportowców, a w tym dostęp do nowoczesnej bazy sportowej, najwyższe w Polsce stypendia, program mentoringowy, bezpłatne akademiki i wiele więcej. Kładziemy nacisk na naukę, współpracę, budowanie relacji oraz zdrowie. Są to kluczowe elementy sukcesu zarówno w karierze zawodowej, jak i w sporcie. Dołącz do A W F Warszawa i studiuj z mistrzami. Tutaj zaczyna się Twoja droga do sukcesu.